Witamy was znowu, drodzy widzowie, bo wtedy...
No właśnie, poprzedni odcinek się nie nagrał.
Tak.
Patrz! Wysuszyłem, ej patrz! To znak krzyża. My jesteśmy na świętej ziemi. Widzisz?
Tak, a ja odkryłem coś. Patrz, mięsko odkryłem.
Ale patrz, co ja odkryłem. Jesteśmy na świętej ziemi, to krzyż. Widzisz?
No.
Ej, patrz, jak to włączę, to ten krzyż będzie w wodzie. Co to może oznaczać?
Może wodę. Co ty na to? Zażyłem?
Ale niekoniecznie w wodę. Może to oznacza, że jesteśmy na świętej ziemi. Ty tam... <laughs>
Nie mogę przejść. A ty?
Zobaczymy. Idę.
Ej, ale ci oddam najpierw, dobra?
Ej, no, a masz, proszę.
Ej, chcę ci oddać to, co mi wyrządziłeś.
Nie bijmy się, nie bijmy się, proszę. Dobra, tak, żebym miał 3 serduszka. Już! Mam! Mam tyle, co ty! Widzisz?
Nieprawda!
Ty masz więcej nawet! Zostaw mnie, ty gówniarzu!
Ej, stój! Stój! Teleportniemy je!
Stój, stój, stój.
Ej, no bym się wydostał i bym ciebie wydostał przy okazji. Dawaj mi moją mapę.
Masz ze swoje, mnie się nie bije.
Daj mi moją mapę.
Nigdy.
Nigdy?
<laughs> Nie! <laughs>
Moja mapa!
Ej, słuchajcie, nie możemy tak robić. Musimy... Ej, czekaj, ja tam chcę iść. Ja tam idę.
Ale fajne mięsko, dzięki.
A ja idę tam, tam są diamentowe rzeczy i tak dalej.
Wiem. Ale ty nie możesz oczywiście, bo...
Czekaj, jak stąd wyjść? Okej. Nie bij mnie, chcę tam przejść.
Ej, przechodzisz, przechodzisz!
No właśnie, a ty mnie bijesz.
Ej, przechodzisz, jak cię biję! Właśnie już jesteś. Tam gdzie nie... Ej, weź tą skrzynkę, skrzynkę weź! Tam będzie łuk.
Ale...
Piona, piona, dzięki mnie, piona.
No.
To jest łuk, płonący łuk. Możesz dalej chyba. A skacz.
Jasne, że mogę.
Ja, znaczy...
Klikaj X, B i będziesz mógł się przedostawać. Zobacz, gdzie ja jestem. Jestem mądrzejszy od Kubsona.
Nie, bo ja nie mogę się Ej, ale lepiej dojdź do mnie, bo i tak to do niczego nie dochodzi. Tak, będziesz tak 5 lat?
A ty?
Strzelej, no. Dajesz. To jest płonące strzały. <laughs> Najpierw traf. O mordę. <laughs>
<laughs> Dobra, to nie to.
To na razie ja idę se po drewienko.
Okej, najwyżej będę lepszy od ciebie, lepszy od Kubsona.
Ej, jak zaczniemy od nowa mapę, to wiem, co zrobić. Co wiem, co zrobić, żebyśmy razem mogli przejść. Wyłącz tą mapę i włącz ją jeszcze raz.
Po co?
Jej się nie da usunąć. Więc żal.
Czekaj, chcę tylko coś zrobić, wiesz?
No co, ej no.
Ale czekaj, chcę to zrobić koniecznie.
No można wyrzucić te itemki. Co?
<laughs> Co, ty nie wiedziałeś o tym? A teraz do boju, głupko.
No ale mi nie o to chodziło.